Pokażę Wam w dzisiejszym filmiku, jak zrobić tort na walentynki, aksamitny torcik czerwony. Jest przepyszny ten placek, a możecie go udekorować jak chcecie. Ja akurat zrobiłam go w wykonaniu serduszka dzisiaj. Ok, na placek zaczynamy od trzysta sześćdziesiąt gram mąki i najlepiej, żeby to była mąka właśnie taka puszysta, przesiana dobrze, tortowa. Będzie wtedy placek leciutki. Ok, teraz dodamy jedną łyżeczkę sody. Dodajemy. Ok, teraz dodamy pół łyżeczki soli, zwykłej soli stołowej. I na końcu dodamy dwie łyżki kakała, ale te, i na końcu dodamy dwie łyżki czubate kakała, ale te kakao ma być niesłodzone. Więc dodajemy suche składniki.
Okej, to są nasze...
Je zaraz wymieszamy. Ok, nie mogę się pozbyć kasy. <laughs> Jest ze mną, ale będziecie potrzebować taką blaszkę. Ja będę robić walentynkowy placek e, czerwony velvet, więc będę używać takiej blaszki w kształcie serca.
There's a heart one.
Najlepiej jak ma się dwie, ale ja będę po prostu wyłożę sobie jedno ciasto, upiekę i po prostu naszykuję sobie blaszkę.
Tak, jeszcze raz.
Blaszka wygląda. Ona jest z firmy Wilton, a to jest bardzo, bardzo dobra firma. Po prostu ten ciasto Wam nie przywiera, tak, jest dosyć głęboka, nie będzie wypływało nic. E, bardzo dobre są z tej firmy blaszki, no to jest nasz, moja druga blaszka. Lubię tą firmę i P E. P E o P M. P M chyba się nazywa. E, wyskoczy Wam, jak się nazywa ta druga firma. Tą drugą firmę naprawdę lubię też. Także te blaszki, zobaczymy jak wyjdzie ten ciasto. Jest dosyć duże, więc ta blaszka będą dwa takie. Tą blaszkę będziemy wysmarowywać e, papierem, ale tak jak już wiecie z moich poprzednich filmików, będzie papier tylko tutaj, tak jak to jest, będzie papier wysmarowany tylko tak jak tutaj jest ten em, z obrazkiem papier. Nie, po żadnych bokach nie potrzebujecie żadnego papieru, więc tylko i wyłącznie pójdzie papier na same dno, tak jak tutaj macie ten obrazek. Więc będę pewnie robić, e, używać tej formy nie tylko na walentynki, ale też na Dzień Mamy. Zrobię właśnie takie serce, ciasto z takiego serca w kształcie i pewnie go udekoruję tak na różowo, tak jak tutaj jest. To będzie na Dzień Mamy. Moja mama nie mieszka tutaj w Anglii, więc e, zrobię e, ciasto takie na Dzień Mamy mojego mężowi, e, mamie. Myślę, że fajnie będzie wyglądało. Okay, zacznijmy teraz od jajek. Będziemy potrzebować cztery duże jajka, ale musimy oddzielić żółtka od białek, więc białka ubijemy tutaj na sztywno, a nasze żółtka wrzucimy sobie tutaj. Ok, oddzieliliśmy żółtka od białek i teraz będziemy miksować białka.
I said you.
Okay, nasze białka są ubite na sztywno, więc je odłożymy, ale tak wyglądają.
Ok, tak wyglądają nasze białka. Odłożymy je na chwilę na bok. Teraz przechodzimy do masła. Będziemy potrzebować sto piętnaście gram masła. I to masło będzie pokojowej temperatury. Musi być dosyć e, takie nietwarde, jak widzicie. Od razu się zrobiło. Potrzymałam w temperaturze pokojowej przez jakieś dwie godziny. I będziemy potrzebować czterysta gram cukru granulowanego. Będziemy miksować masło, jak odmierzymy temperatury pokojowej, wszystkie składniki muszą być z cukrem.
Ok,
Masło miksujemy teraz i potem dodajemy czterysta gram cukru. czterysta gram stopniowo. Aż dobrze się wygląda nasze masło, dobrze rozmiksowane.
ok, tak
Teraz dodajemy cukier po łyżce. Tak wygląda nasze ciasto. I teraz będziemy dodawać e, maślanki dwieście czterdzieści mililitrów i nasze suche składniki na zmianę, czyli trochę maślanki, trochę suchego składnika, aż do wymieszania wszystkiego.
Ok.
Więc dodaliśmy trochę suchych składników i trochę teraz naszej maślanki i tak na zmianę. Ok, mamy super czekoladową masę, tak jak tutaj widzicie, i zaraz kończymy.
Ok.
Ok, czas, żeby zakolorować nasze ciasto. Jest w tej chwili wygląda czekoladowe ciasto. Dodamy właśnie czerwonego żelu. Zawsze używajcie żelu do kolorowania, bo ma większą konsystencję, taką bardziej skoncentrowany jest żel. Kolor czerwony oczywiście, żeby był czerwony velvet. Ciasto czerwony velvet wyjdzie, tylko i wyłącznie czerwony kolor powinien być użyty. Z tego koloru możecie, zależy ile, e, oczywiście, e, jaką chcecie kolor oś-, osiągnąć, ale możecie zrobić trzy różne odcienie, a my na sto procent chcemy taki ciemny czerwony kolor, więc po prostu będziemy powoli dodawać najlepiej i będziemy sprawdzać, jak będzie to wyglądać. Także zaczynamy. Kilka kropelek. Tak on wygląda.
Ok, tak wygląda nasz kolor, bardzo czerwony i taki właśnie chcieliśmy. I będziemy dodawać białka, ale będziemy je dodawać trzepaczką, mieszać, nie mikserem. Ok, będziemy stopniowo dodawać białka i je po prostu mieszać. Ok, teraz e, rozdzielimy to na dwie części, na dwie blaszki i będziemy piekli w taką blaszkę e, ciasta trzydzieści minut. Ok, będziemy teraz robić masę do tortu i to są nasze składniki. E, pokażę Wam, jak będę robić dokładne składniki w opisie, ale będziemy potrzebować masło, oczywiście niesolone. Wszystkie składniki muszą być temperatury pokojowej, wyłącznie z serkiem Philadelphia. E, mamy waniliowy ekstrakt i mamy oczywiście cukier puder. Takie proste składniki, z tych prostych składników zrobimy właśnie em, masę do tego tortu albo placka, jak wolicie, i będzie przepyszna dzięki właśnie em, serkowi Philadelphia. I zawsze upewnijcie się, że bierzecie ten e, food, full fat, czyli e, pełnowartościowy, nie jakiś tam zredukowany tłuszcz czy coś, będzie lepiej smakował. Ok, będziemy potrzebować dwieście dwadzieścia gramów cukru pudru, pięćdziesiąt sześć gramów e, masła e, pokojowej temperatury wrzucamy do miksera i będziemy potrzebować sto pięćdziesiąt gramów serka Philadelphia. Ok, pierwszy zmiksujemy masło razem od razu z serkiem Philadelphia, a później dodamy cukru pudru, waniliowego ekstraktu i troszkę szczyptę soli. I wygląda nasza masa do tortu z serkiem Philadelphia. Jest przepyszny, smakuje przepysznie z tym serkiem. Zdecydowanie to jest najlepszy masa do tego tortu, aksamitny velvet. Okay, tak wygląda nasz tort po upieczeniu. Mamy dwa placki. Takiego widzicie teraz lepiej ten kolor. Musi być czerwony, bo jest oczywiście w kształcie serca, tak jak wyszedł z blaszki, taki jest. Ja nie będę go wyrównywać. E, po prostu jest jak jest. Pokażę Wam z boku. Trochę tutaj mi e, bok odpadła mi jedna część tutaj, ale jest ok. Czyli tak nasz tort wygląda. I zwyczajnie będziemy go w środku przykładać naszą masą aksamitną i będzie przepyszny. A potem będziemy go po prostu obkładać innym, inną masą, bez serka na wierzchu. Taką bardzo prostą um, masą na wierzchu. Ok, pokażę Wam jak już... E... Ok, tak wygląda nasze e, ciasto, jak włożyliśmy nasz e, właśnie masę. E, dobrze po bokach ja bym poleciała ją wyłożyć, żeby po prostu ciasto nie było suche później. I tak ją właśnie wyłożyliśmy aksamitną masą. Jak widzicie, ten, te ciasto nie jest suche wcale. Będzie przepyszne, a to jest druga część, którą przyłożymy zaraz. I wstawiamy do lodówki, zanim um, będziemy właśnie Robić ostatnią masę na wierzchu i dekorować.
Ok, tak wygląda nasza masa, żeby otynkować tort. Składa się bardzo z, z prostych składników. Cukier puder, e, dodamy też e, masło, cukier puder i trochę e, śmietany takiej do ubijania. Teraz zabarwimy naszą e, masę do tynkowania na e, różowy kolor, taki jasny różowy kolor. I dekoracja będzie się składała bardzo prosta. Będzie, będą nam potrzebne właśnie wiśnie, ale my upewnijcie się, że te wiśnie są właśnie z tymi łodyżkami. I bardzo prosta, ale efektywna dekoracja będzie.
I będzie.
Wam potrzebny też nozownik trzydzieści dwa, numer trzydzieści dwa do dekoracji. Wiltona najlepiej. Tak wygląda taka gwiazda.
Ok, tak
Tak wygląda nasz torcik z masą, która była w lodówce i się utwardniła. I teraz będziemy dodawać właśnie masę do tynkowania na sam wierzch i po bokach, po bokach i będziemy po prostu ją włożymy znowu do lodówki tego torcika, żeby się utwardził. Ok, tak wygląda nasz torcik. E, robimy na walentynki i po prostu go teraz udekorujemy zaraz. Ok, robimy, zrobiliśmy tort na walentynki i tak on właśnie wygląda. Wielkie serce.